Serdecznie bardzo w kolejnym odcinku, z tej strony AgroTeam Games. W dzisiejszym odcinku, jak sobie na ekranie możecie zauważyć, nie mamy tu żadnej maszyny, ani kombajnu, ani ciągników. Mamy lipiec, sprzedałem, żeby tu za dużo nie pokazać, sprzedałem soję za 4000, 4100, o ile się nie mylę. Wykosiłem pszenicę, tak, pszenicę, to jest pszenica, tak. Pszenicę wykosiłem, uzbierałem jej 24, 30, 32 tony z tego kawałka, a ten kawałek nie był duży. Tutaj już sobie puszczamy pracownika z <clears throat> kombajnistę po prostu, żeby on nam tutaj kombajnował już ten rzepak, bo tu jest nam jak najszybciej pole potrzebne. Już sobie puszczam na 80% i tutaj, jak sobie możecie zauważyć, mamy hodowlę krów. Tak, hodowlę krów. Tu mam ładowarkę teleskopową Manitou, kupioną na przecenie. Sami widzicie, uszkodzenia 51, kupioną na przecenie za 33 tysiące ją kupiłem, a ona ogólnie kosztuje 72, więc no 60%, nie, to ta, 75 tysięcy ona kosztuje, no to nie wiem. I tu kupiłem paszowóz 24-tonowy, ale tutaj, jak sobie możecie zauważyć, tą oborę, to ta obora ogólnie, ona jest taka typowa, że tak bym powiedział, na krowy mięsne, z tego powodu, ponieważ nie ma tutaj nigdzie dojarki, ani nic w tym stylu. I ja, o, przepraszam za te odgłosy, ja stwierdziłem, że tutaj będą krowy mięsne. Krowy mięsne, mam 20 limuzynek zakupionych, 10 te limuzynki są, które mają 18 miesięcy, które się już mogą rozmnażać. I tutaj mam 10 limuzynek, które mają 12 miesięcy i jeszcze nie mogą się rozmrażać. Na razie wsypałem tylko na próbę słomę. 11 ton słomy wsypałem, no już tam mi troszeczkę zginęło. Znaczy uciekło, że tak powiem. A my sobie tutaj wejdziemy do naszego Maseja. Naszego Maseja i sobie będziemy po prostu zbierali tą słomę. I ogólnie też prasę zakupiłem. Pottingera nóweczkę. Tak, nóweczkę zakupiłem. Za nią dałem prasy Pottinger 99,5 tysiąca. Ona jest nówka nieużywana. Jedynie co tutaj, no to jest używany ciągnik, ale to już wspominałem w poprzednich odcinkach. I co jeszcze tutaj? No i tamtą przyczepę, nie wiem, czy widzieliście na początku, tam właśnie koło tych wszystkich kostek. I skąd mam te kostki? Te kostki mam stąd, ponieważ je zakupiłem w sklepie. Zakupiłem w sklepie, no i niestety na to wszystko musiałem wziąć kredyt z tego powodu, ponieważ z tego powodu, bo bym się No mi brakłoby pieniążków. Tu widzicie tą właśnie przyczepę Rolanda. Ładowność 24 czy 28 bel. Coś takiego. Tego kredytu wziąłem aż albo 100 tysięcy na razie. 100 tysięcy kredytu. No jak na razie nic nie będę potrzebował. Może kosiarki, ale myślę, że powinienem mieć jakieś tam pieniążki. O Jezu, zatrzymałem się za szybko. No i tutaj mam automatyczny wyrzut zrobiony. Więc spoko, więc one same będą wyspadywać. A na tym polu daleko one nie polecą, nawet nie wiem, czy się nie zatrzymają. No właśnie się zatrzymały, bo to jest tak zrobione, że belki się po prostu zatrzymują. Możecie pytać, dlaczego nie kostki. Z tego powodu, ponieważ nie mam takiego mocnego ciągnika właśnie do kostkarek. Znaczy się mam moc, jako moc to mam, ale jako gabarytowo no to nie mam. Tak, żeby ładnie to wyglądało gabarytowo, więc stwierdziłem, że belki. Wcześniej jak grałem na Elmcreek, no to grałem na kostkach, więc teraz czas na coś nowszego i po prostu na belki. Belki robimy największe, 180, 11 tysięcy litrów pojemności słomy, bo przy sianie czy przy kiszonce, no to ta pojemność się zmniejsza. Zmniejsza niestety, nie wiem, czym to jest spowodowane, że ona się tak zmniejsza, a szkoda. No nie chciałem, żeby się to zmniejszało, no ale jak widać, tak musi być. Jeszcze sobie troszeczkę pojeździmy. No tu fajnie wysuwa, jak sami widzimy. Jeszcze troszeczkę sobie pojeździmy. Zrobię jeszcze jeden przejazd może, albo ten do końca i trzeba TMR zrobić właśnie dla krówek. Tylko nie... O Jezu, przepraszam za te odgłosy. Tylko nie pamiętam, jakie proporcje do tego paszowozu idą. Wydaje mi się, że co? Że jedna kostka z siana, jedna kostka albo dwie kostki kiszonki chyba, bo to 6000 pojemności ma, no to dwie będą. I reszta słomy, no to wychodzi 8, 6,5, 6,5 to jest 12. Nie, to będzie za dużo. Będzie za dużo. Nie wiem, zobaczymy. Wyrzucimy jeszcze tam jedną belkę. Co tutaj mamy? A tutaj w tle będziemy mieli w dzisiejszym odcinku po prostu pana, który sobie kosi. Znaczy pana, mój pracownik, który sobie kosi sobie rzepak, zbiera rzepak, że tak mówiąc. Dobra, zrzucimy sobie tą kostkę jedną.
Okej, hop. Jedna kostka wrzucona, to jest 8000. 8000 to będzie ile procent? Zaraz zobaczymy. To jest procent 30. 33. Jedną kostkę siana, słomy, kiszonki, sorry. No na razie wrzucimy jedną. Czy dwie, ile dwie mają? 10 tysięcy litrów, ok. Czyli będzie 18 i 6. To najprawdopodobniej powinno być. Najprawdopodobniej powinno być wszystko się zgadzać. Ok. Wyrzucimy. My sobie pojedziemy po belę siana. Po belę słomy, sorry, Jezu, myli mi się. Dzisiaj taki luźniejszy odcineczek bez spiny. Bez spiny mogę tak powiedzieć. Tu sobie złożymy. To, okej. No tu w Manitou to mi się podoba. Jedyne co mi się w Manitou podoba, to ten joystick właśnie. Ale widzę, że wszystko chodzi ładnie. Wcześniej nie zwracałem na to uwagi, jak to chodzi. Serio, nie zwracałem w ogóle uwagi. To mam nadzieję, że on tam mi dojeżdża do końca. A pola, no tu nie liczę na jakoś dużo, bardzo dużo tych belek, ale wiecie, zawsze to jest coś. Jeszcze tym bardziej 11 tysięcy litrów. No pola w tym sezonie na pewno nie będzie, bo najprawdopodobniej będzie w przyszłym sezonie pola po sprzedaży plonów. No z tego powodu, ponieważ no w tym będzie ciężko, bo sałatę w zimie, jajka w listopadzie, więc jest tak średnio. I tu jedno pole nam pójdzie, to właśnie po pszenicy. Tam to po pszenicy właśnie ono nam pójdzie, bo tam będzie siano. Znaczy trawa tam będzie zasiana. Będziemy sobie zbierali bele siana czy bele kiszonki. Opsa. Tak. Okej. Niech to nam ubywa. Jezu, stop, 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 stop. No, muszę sprawdzić, jak to wygląda z proporcjami. Tutaj. Dobra, tu brakuje jeszcze 3 tony, więc wydaje mi się, że spoko. Okej. Czyli tak, dwie Dwie siana. Czekajcie, tak dobrze mówię? Tak, nie, dwie siana, jedną kiszonkę, jedną siana. Nie, Jezu. Dwie kiszonki, jedną siana. I pół beli, czego? I pół beli, i pół beli słomy, 6000 litrów. Tylko to na razie z kostkami tak wychodzi. Ale jestem ciekaw, jak to będzie wychodziło z kurczapaka. Z belami, bo to z kostkami na razie tak wychodzi. Nie wiem. Jeszcze zrobimy jeden paszowóz. No, tylko to już rzucę sobie tak. Okej. No to już sobie automatycznie samo pobierze. Zaraz zniknie nam. Dobra, to mogę wyłączyć. Widzicie, już znikło. Już znikła tabelka. Więc spoko. Jeszcze tą wrzucimy. No, pomocnik ma już prawie pełen zbiornik. No więc szybko, więc no coś tam da trochę tego. Okej. Czekajcie, bo miałem takie zawahanie przez chwilę, że to się nie podnosi. I zaraz sobie wysypiemy ten paszowóz, ten drugi. I ogólnie zaraz też postawimy płytę na obornik. Płytę na obornik z tego powodu, ponieważ no, żeby one produkowały właśnie obornik i tam gnojówkę. Wiadomo, że nie będzie tego nie wiadomo ile z początku, ale zawsze to będzie coś. Będziemy mogli sobie nawozić pola. I co faktem, no to nie mam jeszcze zaoszczędzę na nawozach. Hop, o Jezu, stop, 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 stop. Okej, hop. Więc za 20 tysięcy najprawdopodobniej postawię płytę obornikową. Tak, nagrywa się w ogóle? Tak, nagrywa się. Silosy, tak, silosy to są. Tutaj mam takie fajne płyty obornikowe. 2 miliony, 3 miliony, 5 milionów. Aj shit. Chyba że tak obrócimy. No kurczaki, bo tu jest na wjazd.
Nie ma mniejszych? Normalnie powinno być mniejszy. No to 74 tysiące to jest mało. Tu 500 tysięcy litrów. No to 500 tysięcy litrów to bez problemu mi wystarczy. Tylko żeby to zrobić tak. Ok, tak zrobimy, stawiamy. Ok, no i postawiona płyta obornika. No i tutaj się będzie produkował po prostu obornik 500 tysięcy. Dla mnie to wystarczy jak najbardziej, bo tu tego nie potrzeba, nie wiadomo ile też. Wysypiemy jeszcze jedzonko, 23 tony naszym krówkom. I jak one to mają, tu będą wyglądały. Słoma, a temer nawet im całe nie wejdzie. No 33 tysiące litrów, więc niedużo. O, tutaj już widzę, że już pracownik też ma pełne, więc trzeba to na szybko odjechać nim, podjechać tu, żeby się wysypać. Stop, tak. No tu jeszcze wapno trzeba będzie dać. Ale taki typowy odcineczek będzie ze żniw kiedy? Jak będę soję mucił tam tutaj obok gospodarstwa. Gospodarstwa. Tą soja będzie koszona, no i też na pewno zrobimy siewy soi, bo tam sorgo będzie do koszenia, nie wiem, w sierpniu chyba. W sierpniu będzie można siać właśnie siać rzepak, więc właśnie na tamtym polu, w którym w poprzednim odcinku sialiśmy to sorgo, no to tam będzie właśnie, tam będzie rzepak w przyszłym sezonie. Tu na tym polu, co aktualnie robię, no to będzie, tu będzie trawa, na tym tu, gdzie jest rzepak, pójdzie soja, a tam, gdzie jest soja teraz, pójdzie pszenica. Znaczy pszenica albo jęczmień, jedno z dwóch pójdzie. Jeszcze nie wiem, co tam dokładnie pójdzie, ale jedno z dwóch na pewno wtedy pójdzie. Jedno z dwóch pójdzie, no bo tam trzeba trochę tego, a tym bardziej słomy. Tym bardziej słomy trzeba sporo.
Bym tak mógł powiedzieć. Znaczy sporo, bo będziemy mogli później sprzedawać w sumie w czasie, bo słoma po deszczu nie ginie na całe szczęście, więc będziemy robili słomę. Będziemy robili słomę i możemy ją sprzedawać. Ja jak najbardziej jestem za tym. Widzicie, ta belka w ogóle się nie rusza. Ona stoi w miejscu, więc to jest mega fajne. Ile tu jest? 3, 4. O Jezu. No, bo skręciłem przez przypadek 4 belki. No to 5, no trochę będzie tego, a tego timeru na razie nie potrzeba, nie wiadomo ile też. Z tego powodu, ponieważ no nie mamy dużo krów. No i taka łąka nam na spokojnie wystarczy. Ja nie wiem, czy nie za duża będzie. No, tylko kosiarki kupię sobie fajne, duże, a nie te małe, tylko te duże. Ale to na razie jeszcze nie, bo jeszcze nie mamy łąk, ani nic w tym stylu, więc chyba że znajdę jakieś pole takie, które nie kosztuje dużo. Nie wiem, 48 dużo kosztuje, więc 34 może tam by też mogło być łąka. No, o, tam na przykład by mogła być łąka. Ile to pole kosztuje? Że tak z ciekawości zobaczę. 100 tysięcy. 100 tysięcy to nie są pieniądze duże. No a na tym polu by mogło być coś innego, że tak powiem. Nie wiem jeszcze, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Do przyszłego sezonu daleko. No może tam będzie jakiś fajny zbiór, no to sobie teraz go zbiorę. Znaczy teraz, no w tym sezonie. Nie, że w dzisiejszym odcinku, tylko w tym sezonie on zostanie zebrany. Nie wiem, skończymy sobie prasować tą łąkę w dzisiejszym odcinku. I będzie sztos. Będzie picobello, picobello. No serio nam belki nie dało tu. Ja cię myślałem, że nam da tu belka, a tu bez belki. No, a na tym polu zrobię owies albo właśnie pszenicę. Zobaczę, jak będę z terminami. To zobaczymy na pewno, bo pszenicę czy tam jęczmień można siać dopiero okres zbioru, nie, okres siewu, pora siewu. No we wrześniu obie uprawy można siać, więc nie wiem. Tylko że jęczmień można o miesiąc szybciej zbierać, w czerwcu już. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia.
No i mamy hodowlę krów mięsnych i będę sprzedawał jeszcze tylko przyczepę transportową, będę musiał sobie kupić. I to mi się może za pierwszym razem mi się nie zwróci, ale później już mi się zacznie to zwrócać. No nie, jedną będę miał tylko gospodarstwa. Teraz tak myślę, że jedną będę miał właśnie mięsną, te 45 sztuk co mam, a drugą zrobię sobie taką, że ona będzie dajmy na 100 sztuk, na 100 sztuk plus minus, będę miał 70% mlecznych, a 30% będą jałówki czy małe z tych właśnie limuzynek i będę, jak będą stare, będę sprzedawał. No i tutaj tak samo będę właśnie, jak będą stare, to będę sprzedawał, bo po co mi aż tyle dużo, no nie? Nie potrzeba, bo to, ale mimo to 18 miesięcy to chwila czasu jest, zanim one będą dłużej mogły dawać, znaczy dawać, one, gdy one będą mogły mieć dzieci, czyli cielęta, czyli te 18 miesięcy to sporo, żeby poczekać i wtedy dopiero cielęta mogą być, więc no ale no cóż, tak czasami trzeba, no to półtora roku, no ale to normalne jest, w życiu prawdziwym też tak to wygląda, długą część trzeba czekać, więc no, tak to wszystko wygląda. Już mnie gardło boli, bo dziś nie nagrywałem żadnego odcinka, wczoraj żadnego odcinka nie nagrywałem, więc już mnie kuźwa gardło boli. Niestety. Pojedziemy sobie tutaj. Zbierzemy sobie tą słomkę, trzy ostatnie pasy, trzy ostatnie przejazdy i to na ostatnim to tam dużo nie ma zbytnio. Więc ojej, się bawi się. O, sorry. A więc no co ja poradzę? Nic nie poradzę. Takie życie. Życie na krawędzi. Ile tu? 2, 4, 6, 8, 9. 9 i 2 zabrałem. Więc 11 z moich wyliczeń. I tak, 11 jest. 11 z moich wyliczeń i 11 jest tych beleczek gotowych. Będzie 12. Więcej na pewno nie będzie.
Szkoda, że ona nie ma z tylnej osi skrętnej. Gdyby miała tylną oś skrętną, to by było picobello. Wtedy to bym się o nic nie martwił. No nie, bo by tak fajnie to zachodziła na zakrętach, a tak to sami widzicie. Jest ciężko w niektórych miejscach. Jak chciałbym na raz nakręcić, no to w osi skrętnej nakręcę, a w tej nie nakręcę. No pomocnik A już ma 80%, czyli Antoni. I cyk, 12 beleczka, już 13 nie będzie. Chyba że zmniejszę, czekajcie. Chyba że zmniejszę rozmiar beli, to wtedy może się udać, ale i tak nie wiem. Gdyby się udało, by było spoko. Hop. No wątpię, że tu będzie 50%. Może? No by było spoko, ale nie ma szans, że tu będzie 50%. Chociaż bym taką mniejszą belkę wyrzucił i było git. No bo już większej nie zrobię na pewno. Nie ma szans. A ja sobie tą wyrzucę po prostu na farmie. Tą belkę. Bo ona jest mniejsza i rzucę od razu do paszowozu. I pościelę krówkom naszym. No i to by było na tyle z prasowania w tym sezonie. Ale się nie przejmujcie, jeszcze będziecie mieli dość tego prasowania, zresztą tak jak i ja sam. No, zaraz weźmiemy sobie przyczepę, pojedziemy i pozbieramy. Ok, ten przycisk. Ok, wjedziemy sobie tu. No dobra, wiem, że ma pełen zbiornik, już się tam zamknij. No, prasa się też kiedyś zwróci na pewno. Wolę prasę niż przyczepę samozbierającą. I plus w dodatku nie do prasy, tylko do tego. Jak mam miał przyczepę samozbierającą, to nie mam takich rzeczy jak strych, żeby gdzie mieć wysypywać właśnie, gdzie mieć wysypywać słomę luzem, która by była zbierana samozbierającą, czy siano, czy kiszonkę. No na kiszonkę to i tak bym musiał robić silos.
No dobra, jestem. Było krótkie, znaczy cięcie, wyłączenie mikrofonu po prostu. Ale to i tak będzie na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się takie coś podobało. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Zostawcie łapeczkę dla nowych krówek. Trzymajcie się, do następnego. Na razie, cześć, elo. Pozdrawiam, pa pa.